Witajcie moi drodzy widzowie. Mam tutaj teraz y, Zafirę A z silnikiem jeden sześć, benzyna. Problem polega na wpadającym sprzęgle, y, pedale sprzęgła, który zostaje w podłodze po jakimś czasie. Jak się trzyma, powiedzmy, y, wciśnięte sprzęgło, powiedzmy, na skrzyżowaniu i czeka, to ten pedał robi się coraz bardziej taki miękki, miękki, aż po prostu zostaje w podłodze. I co? Sprzęgło w tym aucie było robione jakieś piętnaście tysięcy kilometrów temu. Ja tego sprzęgła nie wymieniałem, ktoś inny to robił. I jakiś czas później problem powtórzył się, więc ktoś jeszcze inny wymienił pompę główną. Tam, ten otworek taki tamto, tam jest pompa. Przez jakieś cztery miesiące było spokój i później problem pojawił się znowu. No więc tym razem auto trafiło do mnie. Ja siedzę nad tym autem już, jakby tak podliczyć, to po kilka godzin dziennie przez trzy dni. W pierwszym dniu siedziałem od rana do godziny trzynastej. Wymieniałem tutaj wysprzęglik, bo okazało się, że ten wysprzęglik cieknie. Ja ten wysprzęglik wymieniłem, ten centralny, który jest tam w skrzyni. Po czym, no, oczywiście nie dało się go odpowietrzyć. Ja go oczywiście odpowietrzam na zewnątrz, zalewam go płynem, także po prostu w momencie, gdy ja zakładam skrzynię biegów, no to ten płyn już tam jest, nie ma tam możliwości, żeby tam jakieś powietrze się dostało. Czego tak robię? Bo mnie tak życie nauczyło, bo była raz taka opcja, że po prostu nie szło odpowietrzyć sprzęgła w Oplu. Więc robię tak, ktoś może stwierdzić, że robię to źle. Ja to tak robię i nigdy nie miałem z tym problemu później. No i co? No i próbowałem odpowietrzać i grawitacyjnie, i przepompowywać płyn w jedną stronę, w przeciwną stronę, że tak powiem, do pompki przez odpowietrznik. Nic to nie daje. Po prostu pedał sprzęgła jest miękki po jakimś czasie, jak się go wciśnie. No i co? No i tutaj jeszcze raz doszliśmy do wniosku, że no jednak wyrwiemy ten wysprzęglik. Tą pompę centralną, przepraszam. Więc ja ją wyjąłem. Ona była nowa. Miała raptem cztery miesiące. Ja to tutaj tak na kartoniku zostawiłem. Może będzie to widać. To jest gumka, która uszczelnia tutaj te, tego tłoka, to tłoczysko. To jest wysprzęglik po czterech miesiącach pracy w aucie. Nie chce mi się wierzyć. W każdym razie przyczyną tego powolnego spadania pedału sprzęgła w podłogę jest prawdopodobnie ta gumka.
Także no, czekam na nowy wysprzęglik, nową pompę, przepraszam. Oczywiście no nie byłbym sobą, gdybym tego nie otworzył. Otwiera się to dosyć w łatwy sposób, bo tutaj jest ten seger. I ten seger jest tutaj założony. Trzeba po prostu z tą gumeczkę tutaj zdjąć, cofnąć ją do tyłu przez ten otworek malutki, jakimś takim cieniutkim śrubokręcikiem, który tam wejdzie, pchnąć sobie tego segera. Wtedy on tutaj z tego kanalika wychodzi i można sobie go śrubokręcikiem podważyć i wyciągnąć tą, to tłoczysko całe. Także tutaj ewidentnie wysprzęglik jest uszkodzony. Także będę zakładał nowy i mam nadzieję, że to już będzie koniec tych problemów, bo uwierzcie mi, dużo nerwów przy tym zjadłem. Przy tym odpowietrzaniu ja tutaj przelałem chyba z litr płynu przez ten układ. I kto by pomyślał, że nowy wysprzęglik, nowa pompa jest padnięta. O ile jest nowa, no bo tak stwierdził właściciel, że jest nowa, że była wymieniana jakieś cztery miesiące temu. Ponad cztery miesiące temu. I przez jakieś cztery miesiące yy, no ona działała bez zarzutów. Także raz, że wysprzęglik ciekł na dole, ten centralny, a dwa, że yy, pompa jest uszkodzona. Także tak to wygląda.